Które mam na całym świecie. Ta informacja dotarła bezpośrednio do prezydenta Trumpa. Jeżeli chodzi o 5G, szanowni państwo, Ameryka nie podpisała, Niemcy nie podpisały i inne państwa, a Polska tak.
Tak, przepraszam, panie prezydencie, w Izraelu jest kara więzienia za budowę i montowanie tych masztów. I tam nie wolno.
Tak, nie wolno, ale w Polsce wolno, bo chodzi o to, żeby wybić naród polski.
Tak.
A 5G to jest śmierć, proszę Państwa. To jest śmierć sterowana z góry. Proszę Państwa, naukowcy polscy, ci prawdziwi naukowcy, wypowiedzieli się jednoznacznie. Nie daj Bóg, aby było 5G w Polsce, bo nie będzie nas. Szanowni Państwo, uszanujmy mądrość polskich naukowców, ale tych prawdziwych, nie tych malowanych, bo na pewno oni mają podwójne nazwiska, a może i potrójne.